Nie w tę stronę!
Witajcie na kanale PoLeCaMy. Zapraszamy do oglądania.
Księciuniu, będą kłopoty.
O, jest tam!
O rety, teraz rozumiem, co to znaczyło. Lub wypali ziemię.
Ratunku, to Iktor! Zobaczył gumiskop!
A nie mówiłem? Zatrzymajcie ich, a ja tymczasem opuszczę machinę.
Wynoście się, gamonie!
Tam są gumisie!
Zacięło się.
Może ich załatwić gumiskopem?
Nie można go skierować w dół.
Na górę, tchórze!
Dłużej ich nie powstrzymamy.
W nogi!
<laughs> To jest to! Zamek Dunwyn będzie mój! <laughs> Oddaj koronę, Gregor, bo zamienię twój zamek w kupę popiołu!
Idź rządzić swoimi potworami, Iktorn! Tylko do tego się nadajesz!
Chodź, Kevin, tam będzie lepszy widok.
Poddaj się! To ostatnie ostrzeżenie!
Może ochłodzi cię kąpiel w fosie! Ale mu przygadałem.
Skoro nie wierzysz moim słowom, to popatrz!
Książę chcieć zburzyć wieża. Ognie!
Ratunku!
Kala! Ona tam jest! Kala!
Och, Kala, odezwij się! Mam sok!
Kevin, nic ci się nie stało?
Nie, ale Kala!
Ty podły tchórzu! Nigdy się nie poddam!
Książę nie jest tchórzem. Był najdzielniejszym rycerzem w Dunwyn. Ludzie go kochają.
Cicho, głupcy! Mówicie do przyszłego króla!
Do zmroku macie czas na wywieszenie białej flagi!
Już nigdy nie poznamy wielkich gumisiów.
Właśnie, tyle roboty poszło na marne. O!
Kevin!
Wiktor napadł na zamek! Wysadził wieżę i zranił Kalę! O nie! Trzeba go zatrzymać!